Cześć wszystkim! Witamy w majowym wydaniu szkolnej telewizji TV Piast.
Maj to nie tylko egzamin ósmoklasisty i długi weekend. U nas działo się naprawdę sporo.
Dziś pokażemy Wam relację z uroczystego apelu z okazji święta uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Zajrzymy też na dwudniową wycieczkę uczniów klas siódmych do Łodzi i przypomnimy sobie emocje towarzyszące szkolnej Eurowizji.
Nie zabraknie też ważnych tematów. Spotkanie z funkcjonariuszem Straży Miejskiej.
Powiemy też o sukcesach naszych kolegów i koleżanek oraz o trzydniowej wycieczce uczniów klas trzecich.
Gotowi? Zaczynamy!
Zaczynamy! 3 maja to jedna z najważniejszych dat w historii Polski. To właśnie wtedy, w 1791 roku, uchwalono pierwszą w Europie i drugą na świecie konstytucję. Miała ona na celu wzmocnienie państwa i poprawę sytuacji obywateli.
Z tej okazji w naszej szkole odbył się uroczysty apel. Uczniowie klas pierwszej A i piątej A z ogromnym zaangażowaniem przygotowali poruszający występ. Były wiersze, piosenki i duża dawka wiedzy.
Serdecznie dziękujemy wszystkim występującym za piękne przypomnienie, jak ważna jest wolność, historia i wspólna troska o nasz kraj.
8 maja uczniowie klas siódmych udali się na dwudniową wycieczkę do Łodzi, miasta o tradycjach przemysłowych i stolicy polskiego filmu.
Historię i kulturę miasta poznali, zwiedzając ulicę Piotrkowską i Muzeum Włókiennictwa. W drugim dniu udali się do EC1, siedziby nauk i techniki.
Na zakończenie wycieczki udali się do Muzeum Przyrodniczego Uniwersytetu Łódzkiego, gdzie podziwiali piękne okazy zwierząt ze wszystkich stref klimatycznych. Wyjazd był doskonałą okazją nie tylko do nauki, ale również do wspólnego spędzenia czasu.
Ale hitem miesiąca była szkolna Eurowizja.
W muzycznej rywalizacji uczniowie reprezentowali różne kraje europejskie. Była Szwecja, Hiszpania, Irlandia.
Zobaczcie, jak to wyglądało.
Wszystkie występy były imponujące. Stąd jury miało trudne zadanie związane z wyłonieniem najlepszych.
W kategorii klas młodszych nagrodę zdobyli uczniowie klasy drugiej B, a w kategorii klas starszych uczniowie klasy piątej B.
Zostały również wręczone nagrody publiczności uczniom klasy czwartej A oraz ósmej A.
Wszystkim występującym gratulujemy odwagi i uśmiechu.
Dla młodszych uczniów działo się coś ważnego. 27 maja odwiedził ich funkcjonariusz Straży Miejskiej.
Uczniowie dowiedzieli się, jak reagować, gdy spotkają bezpańskiego pieska. Teraz już wiedzą, że warto być spokojnym, nie podchodzić i powiadomić dorosłego.
Teraz czas na sukcesy naszych uczniów. Opowiedzą o nich przedstawiciele koła medialnego.
A w tym miesiącu mamy szczególne powody do dumy.
Dziś z dumą opowiemy Wam o sukcesach naszych koleżanek i kolegów w konkursach i zawodach. Było ich naprawdę sporo i to na wysokim poziomie.
Zacznijmy od najważniejszej informacji. Z ogromną radością informujemy, że Jan Knapek, uczeń klasy 7b, zdobył tytuł laureata wojewódzkiego konkursu przedmiotowego z geografii.
To jedno z najwyższych możliwych wyróżnień dla ucznia szkoły podstawowej. Konkurs był bardzo wymagający. Uczestnicy musieli wykazać się nie tylko wiedzą podręcznikową, ale też umiejętnością analizy map, danych geograficznych i zjawisk przyrodniczych. Brawo, Janku, jesteśmy z Ciebie dumni.
Ogromne emocje towarzyszyły również zawodom powiatowym w piłce nożnej, w których nasi uczniowie z klas od 4 do 6 godnie reprezentowali szkołę i miasto. Po świetnych meczach i w fazie grupowej i awansie do półfinału drużyna zajęła trzecie miejsce. Wielkie brawa dla chłopaków!
A teraz czas na sukcesy matematyczne. W międzynarodowym konkursie Kangur Matematyczny wyróżnienia zdobyli Michał Szypła, Krzysztof Szlęzak, Jakub Kania i Paweł Szyma, a nagrodę drugiego stopnia otrzymał Jan Buchała. To naprawdę świetne osiągnięcia, gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów.
Świetnie spisały się także nasze uczennice podczas 17. Powiatowego konkursu Mały Europejczyk. Konkurs sprawdzał wiedzę z zakresu kultury, historii i geografii krajów Unii Europejskiej.
Alicja Kopytko zajęła pierwsze miejsce, a Emilia Zielińska drugie miejsce. To ogromne osiągnięcie, zwłaszcza że w konkursie brali udział uczniowie z całego powiatu. Gratulujemy dziewczynom doskonałej wiedzy i przygotowania.
I na koniec jeszcze jeden ważny konkurs matematyczny. 9 maja pięcioro uczniów z naszej szkoły, Zbyszek, Wiktoria, Lena, Janek i Mateusz, wzięło udział w drugim etapie ogólnopolskiego konkursu Puchacz Piotr Mat Riders.
Zmierzyli się z naprawdę trudnymi zadaniami, które wymagają nie tylko wiedzy, ale też logicznego myślenia i kreatywności. Trzymamy kciuki za wyniki i już teraz gratulujemy odwagi i zaangażowania.
Jak widzicie, SP2 to szkoła pełna talentów. Wszystkim uczestnikom i laureatom gratulujemy i dziękujemy za godne reprezentowanie naszej szkoły.
A na koniec jeszcze jedna wycieczka. Tym razem uczniowie klas trzecich spędzili aż 3 dni poza szkołą.
Uczniowie wybrali się do Krynicy Zdrój. Odwiedzili Sądecki Park Etnograficzny, wyjechali kolejką szynową na Górę Parkową, spacerowali po Słotwińskim Parku, a na koniec odwiedzili zamek w Muszynie.
Dla trzecioklasistów była to niezapomniana przygoda. 3 dni pełne zabaw na świeżym powietrzu, wycieczek i integracji.
Maj był naprawdę intensywny.
Ale jeszcze wiele przed nami. Widzimy się w kolejnym, już ostatnim wydaniu TV Piast.
Cześć i nie zapomnijcie, szkoła to nie tylko nauka.
To też przygoda.
Do zobaczenia!